10 kwietnia 2010 roku. Samolot Tu-154 z polską delegacją szykuje się do wylotu do Smoleńska. Załoga nie miała możliwości omówić lotu dzień wcześniej w pełnym składzie, ponieważ nawigator w tym czasie wykonywał inny rejs, a po powrocie nie zapewniono mu regulaminowego 8-godzinnego wypoczynku. Załoga w dzień wylotu przybyła na lotnisko spóźniona o 30 minut, przez co miała mniej czasu na przygotowanie się przed lotem. Tylko jeden pilot znał język rosyjski. Z czterech członków załogi tylko technik pokładowy miał ważne uprawnienia, aby wsiąść do samolotu. Mimo to dowódca sił powietrznych generał Błasik złożył prezydentowi meldunek o gotowości załogi do lotu. Ten samolot nie miał prawa wystartować. To była pierwsza z 7 możliwości uniknięcia katastrofy podczas tragicznego lotu Tu-154. Nad Białorusią załoga samolotu otrzymuje 3 komunikaty. Kontroler białoruski informuje, w Smoleńsku mgła, warunki pogodowe są poniżej minimów. Wieża kontroli lotów ze Smoleńska komunikuje, mgła, widzialność 400 metrów, warunków do przyjęcia nie ma. Dowódca Jaka 40 informuje, ogólnie rzecz biorąc to p***a tutaj jest. Widać jakieś 400 metrów około i na nasz gust podstawy są poniżej 50 metrów grubo. No, nam się udało tak w ostatniej chwili wylądować. Jednak dowódca Jaka 40, mimo niedopuszczalnych przepisami warunków pogodowych, sugeruje, że mogą spróbować 2 razy podejść i jak im się nie uda, dopiero wtedy polecieć na lotnisko zapasowe. Informuje również, że rosyjski Ił 2 razy próbował po nich i odleciał. Komunikaty jednoznacznie wskazują na brak warunków do lądowania w Smoleńsku i konieczność lądowania na zapasowym lotnisku lub powrotu do Warszawy. To była druga z 7 możliwości uniknięcia katastrofy. Kapitan samolotu informuje dyrektora protokołu dyplomatycznego o trudnych warunkach atmosferycznych nad lotniskiem w Smoleńsku. Panie dyrektorze, wyszła mgła i w tej chwili i w tych warunkach, które są obecnie, nie damy rady usiąść. Spróbujemy podejść, zrobimy jedno zajście, ale prawdopodobnie nic z tego nie będzie. Także proszę już myśleć nad decyzją, co będziemy robili. Po 4 minutach otrzymuję odpowiedź. Na razie nie ma decyzji prezydenta, co dalej robimy. Rosyjski kontroler informuje załogę, aby od 100 metrów była gotowa do odejścia na drugi krąg. Załoga otrzymuje informację od technika pokładowego Jaka 40.
Arek, teraz widać 200.
Widzialność jest 5 razy mniejsza niż wymagana przepisami. W takich warunkach dalsze podejście do lądowania jest niezgodne z procedurami. To była trzecia z 7 możliwości uniknięcia katastrofy.
Samolot zbyt późno rozpoczyna zniżanie do lądowania, pomimo że kontroler podaje właściwy punkt jego rozpoczęcia. Samolot jest za wysoko nad ścieżką, co powoduje, że w odległości 6 km od lotniska przelatuje nad dalszą radiolatarnią o 120 metrów za wysoko. Zgodnie z procedurą załoga powinna podjąć decyzję o odejściu na drugi krąg. To była czwarta z 7 możliwości uniknięcia katastrofy. W odległości 5300 metrów od lotniska urządzenie TAWS wydaje komendę.
Terrain ahead.
Samolot obniża się pod zbyt ostrym kątem, jednak nadal kontynuuje lądowanie. Procedury w tym przypadku są jednoznaczne. Samolot powinien zacząć lecieć poziomo, po czym odejść na drugi krąg. To była piąta z 7 możliwości uniknięcia katastrofy. W kokpicie słychać głos osoby nie będącej członkiem załogi. Zmieścisz się śmiało. 3050 metrów przed lotniskiem urządzenie TAWS ostrzega po raz drugi. I w następnych sekundach lotu jeszcze kilkukrotnie. Samolot powinien natychmiast odejść na drugi krąg. To była szósta z 7 możliwości uniknięcia katastrofy.
3 на курсе глиссадим.
Samolot znajduje się na wysokości 100 metrów względem poziomu lotniska. Przy braku widoczności lotniska samolot nie miał prawa zejść nawet o metr niżej. Urządzenie TAWS wydaje komendę. To był ostatni moment, w którym należało rozpocząć procedurę odejścia na drugi krąg, by uniknąć katastrofy.
50, 40,
30, 20. 10 kwietnia 2010 roku samolot Tu-154 mógł siedmiokrotnie uniknąć katastrofy. Jednak łamiąc wszelkie procedury, kontynuował tragiczny lot. Dlaczego?